Zaczęło się od prawdy, po czym nastąpiło przebudzenie i nadszedł już czas na bitwę o Gamorę. Cześć Wam wszystkim, Szymon z tej strony, witajcie u mnie na kanale. Superman, syn Kal-Ela, czyli seria wydawana przez Egmont, zakończona z trzecim tomem, Bitwa o Gamorę, i właśnie o niej chcę powiedzieć kilka słów. Na moim kanale powinny być recenzje, z tego co pamiętam, wszystkich wcześniejszych tomów. Teraz będę mówił tylko i wyłącznie, albo skupię się na nim, na tym finale, bo to jest trzeci, ostatni tom, co jest istotne, ponieważ jak mieliśmy komiks ten, który spadł, gdzie rozdzielił nam przygody Supermana, Kal-Ela oraz Jonathana, gdzie Supermana przygody były w Action Comics, mieliśmy o świecie wojny, Nadejście, Arena i Rewolucja w świecie wojny, natomiast przygody młodego syna Supermana właśnie mamy w tych tomach, co tutaj było, czyli Prawda, Przebudzenie i właśnie Bitwa o Gamorę. No to cóż, kończymy wątki związane z tym komiksem, że tak czy z tą historią, z przygodami, kiedy nasz młody bohater wpakował się w pewnego rodzaju kłopoty. Co jest najciekawsze moim zdaniem, przynajmniej początek, bo poprzedni tom kończył się takim cliffhangerem, w którym Batman stwierdził, że nasz protagonista nie powinien ufać Jayowi Nakamurze. Jakoś też nie wzbudzał we mnie zaufania ten bohater. Tutaj Batman troszeczkę wyjaśnia, o co mu chodzi. Jest to ciekawe, z jednej strony zarzuca mu coś, co jest łatwe do obalenia, z drugiej strony pozwala, zasiewa wątpliwości w umyśle Jonathana. I w tym momencie wchodzimy do jednej z fajniejszych scen, które mamy, czyli rozmowa Jonathana Kenta, ojca Clarka, z Batmanem. Ta rozmowa to jest kwintesencja to, co może być fajnego w komiksach superbohaterskich. Czyli Jonathan Kent, ojciec Clarka, rozmawia sobie z Batmanem i tłumaczy, że nie może podejmować wszystkich decyzji za Supermana, czy tam Superboya, czy jak to... Że ten młody bohater musi sam pewne rzeczy zrozumieć i zrobi to jak najlepiej. I tu jest świetny kadr. Nie wiedziałem, że rozmawiał pan z Alfredem. Nie wiesz wszystkiego, synu. Tęsknię za nim, był wspaniałym człowiekiem. I generalnie rozmawiali ze sobą bardzo, bardzo dużo. Raz na tydzień, z tego co mówił, gadali ze sobą. To jest też fajnie pokazane, że przybrani ojcowie, no bo bądź co bądź Jonathan Kent też jest przybranym ojcem Clarka, rozmawiał z Alfredem regularnie. No dobra.
Ale wracając do naszej głównej fabuły. Pewne wątpliwości, które ma nasz bohater, zostałem w ciekawy sposób może wyjaśnione, może uzasadnione, wspomniane, ponieważ chodzi o to, że ci ludzie, z którymi się nasz bohater zadaje, to są w pewnym sensie terroryści. No, tego by się ukryć nie dało. No i dochodzimy do takiej kluczowej, powoli zbliżamy się do konfrontacji, ponieważ mamy tą wyspę, w zasadzie to państwo Gamorę, zarządzaną przez Bendixa, czy jakoś tak, czy Brendixa, nie pamiętam imienia tego gościa, tego dyktatora, Bendix, który generalnie robi sporo kiepskich, fatalnych rzeczy. Ale element, o którym ja mam tutaj problem, no właśnie, to to, że nasz bohater zachowuje się, znaczy bohater Jay zachowuje się jak idiota, ponieważ sam się zdemaskował. Dlaczego to jest ważne i dlaczego ja mam z tym pewnego rodzaju problem? Znaczy chodzi o to, że ja lubię tajne tożsamości. Są osoby, dla których tajne tożsamości superbohaterów są problemem. Dla mnie są one esencją superbohaterszyzny, czyli mamy oddzielenie, nazwijmy to, życia prywatnego od życia superbohaterskiego. Jay Nakamura miał tajną tożsamość, ukrywał się jako redaktor prawdy i to było uzasadnione. To nie było widzimisię. No nie był to jako tak superbohater niby, ale on był w redakcji, w podziemiu, która, nazwijmy to, walczyła z dyktaturą. No i najgorsze, co w takich momentach można zrobić, to po prostu ujawnić tak po prostu przez nieuwagę tego, kim się jest. Zważywszy na to, kim on jest, kim jest jego matka, to było już podwójnie głupie. Jeżeli tak przeglądamy tą historię, to oczywistym jest, że dojdzie do konfrontacji. Dojdzie do konfrontacji, tutaj jest rekrutowany zespół, rekrutowany plan, żeby stoczyć tytułową bitwę o Gamorę. Czy ona mi się podoba? Tak. I ogólnie ten komiks mi się zaskakująco podobał. Nie jest wybitny, są tytuły lepsze z Supermanem, dużo bardziej lubię historię z lat 90. Lubię bardziej historię z czasów Odrodzenia, kiedy Jonathan, ten Jonathan akurat nie został bezsensownie postarzany przez Briana Michaela Bendisa, ale ogólnie rzecz biorąc jest tu kilka naprawdę, naprawdę kapitalnych scen. Jest fajne pojawienie się Robina, Damiana Wayne'a, który ma swój klimat. Fajne też intrygujące zachowanie Lexa Luthora, jak najbardziej.
Więc cóż, finał moim zdaniem dowiózł. Nie najwybitniejszy komiks świata, zdecydowanie nie. Są lepsze pozycje z Supermanem, ale w porównaniu z tym, co było w czasach poprzednich, czyli kiedy Brian Michael Bendis prowadził zarówno Action Comics, jak i główną serię, to jest zdecydowanie lepsze. Przynajmniej wiemy mniej więcej, o co chodzi, czyli fikcyjne państwo z problemami, z dyktaturą i też tu jest o tyle ciekawe, ponieważ ten Superman, Jonathan, on interweniuje w takich miejscach, właśnie w takich państwach, co często superbohaterowie unikali. Udawali, że nie istnieje, czyli jeżeli byłyby jakieś państwa, albo w komiksach tego nie pokazano, gdzie są łamane prawa człowieka, gdzie to jest niebezpieczne, gdzie to byłoby wskazana jakaś interwencja, to niejednokrotnie było tak, że po prostu to było przemilczane. W tym komiksie, w tej serii nie udają, że to można przemilczeć. Superman tutaj staje, syn Kal-Ela oczywiście, staje po właściwej stronie, po stronie dobra, aczkolwiek pytanie brzmi, czy gdyby to było inne państwo niż tylko fikcyjna Gamora wymyślona na potrzeby tego komiksu, czy gdyby to było większe państwo, poważniejsze trochę, czy scenarzysta Tom Taylor odważyłby się, by postawić taką tezę i przeprowadzić w ten sposób fabułę? No nie wiem. Nie wiem, czy w komiksach superbohaterskich by się tak zdecydowali, ale to jest już do przemyślenia, do dyskusji na inną okazję. Ja ze swojej strony dziękuję za uwagę. Być może będzie kiedyś jeszcze zbiorczy materiał o tych Supermanach jako takie omówienie serii z uniwersum DC, bo w sumie jest całość. 1, 2 i 3. Bitwa o Gamorę ok, ale tylko jako finał i to też ważna, istotna rzecz, że te komiksy nie są już samodzielne. Żeby tego w pełni docenić, trzeba przeczytać dwa wcześniejsze, a w zasadzie jeszcze trzy, bo warto jeszcze znać tego, który spadł. Dobra, dziękuję za uwagę, trzymajcie się, do następnego razu. Cześć!